Teraz proszę panią,
Dziękuję. A masz
proszę do pracy. Ja ci podniosę do góry. To gdzie uciekasz? O, tam tylko trzymasz, żeby się nie odkształcało. A o nie, tu ten pan przyniósł. Ten pan przyniósł. To... I teraz proszę góry. Dzień, dzień, dziękuję. Ale cwana jest pełno, chcę od razu. I ten drugi, tu na tym trzymam. Nie? A tutaj kciukami u góry popycham do środka.
Nie.
Wyżej kciuki, kciuki jeszcze wyżej. Żeby nie przerwać, to trzeba bardzo delikatnie. O.
Ty nie robiłeś?
To podnoszenie to dosyć długo się sam uczyłem.
Co pan to ciągnie do góry, czy?
Nie, tu ja drożdże nasypałem. Widzisz?
Dwa razy. I prawie mnie zamknęli.
To wygląda jak wazon na kwiaty i na, jab- na jabłka.
No.
Pamiętasz?
Ale wszędzie?
Nie, są trzy wydania elementarza Ministerstwo Edukacji Narodowej.
Będzie takie duże?
No. Mocno.
Mikołaj, masz siły za dużo?
O. Nie? I tutaj przykleisz sobie, dzisiaj przykleicie sobie, proszę.
Nie.
Dzisiaj będziesz, dzisiaj będziesz kleić uszy. Jak mam na imię?